Hej, hej! <clears throat> Chyba z jakiś miesiąc temu dostałam tag, żeby zrobić, co jest w mojej torebce. Jaka jest torebka, co w niej jest. <laughs> Niestety to nie będzie taki filmik, bo <clears throat> mam jeszcze za dużo w torebce, żeby pokazać komukolwiek i no i nie mam czasu akurat teraz, żeby to zrobić. Ale za to chciałam wam pokazać, <laughs> co będzie w mojej kosmetyczce, jak pojedę na wakacje. Ten filmik jest nagrany na zapas, bo wyjeżdżam na wakacje 12 lipca przez 2 tygodnie do Hiszpanii, <clears throat> gdzie ktoś mówił, że ostatnio 20, nie, 42 stopnie było, czy coś takiego strasznego, czyli mi jest trochę słabo od tego, no ale przeżyję na pewno, może. <clears throat> I chciałam wam pokazać, jaka będzie kosmetyczka. Taka jest kosmetyczka na wakacje. Tak wygląda. I to są czajniki, takie różne kolory i tak dalej, wzory. Mama mi to kupiła i do tego mam <clears throat> większą taką wersję. Się tak otwiera. No, ale to będzie idealne do torebki. Będę pewnie, może nie wszystko, ale większość będę nosiła ze sobą. I chciałam wam pokazać, jak mi czas leci. Dobrze. Pierwsza rzecz to będzie, będę wyciągać, bo tu już mam wszystko zapakowane. To będzie krem na twarz. To jest z Clarins i to jest mój codzienny, czyli dostałam od nich próbkę, ogromną próbkę, 30 mililitrów, litrów. Czyli to jest próbka, zamiast pełny rozmiar, nosić ze sobą ciężki. I to używam codziennie, czyli nie przestanę na wakacjach, bo po co. Następnie mam przezroczysty tusz do rzęs. Tak wygląda. I to na brwi i na rzęsy, bo jak będę w wodzie i tak dalej, to nie chcę mieć możliwość, że tusz mi będzie latał po twarzy. Już miałam to w polecanych na... O, wiesz co, możemy to nazwać polecane na lipiec też, bo te rzeczy polecam ogólnie na wakacje, bo zawsze trzeba używać krem. Najlepiej to, co się normalnie używa, czyli próbki są dobre do tego. Przezroczysty tusz, tak jak mówię, żeby nie kapało ci przez całą twarz. Miałam to w polecanych. To jest taki żel pod oczy, najlepiej rano używać i taka kuleczka jest, Garnier Eye Roll-On i w tym jest kafeina, czyli obudzi oczy. <clears throat> Co jeszcze mam? Co jeszcze biorę ze sobą? Biorę puder podkład. To jest i to, i to. To jest z MAC, nazywa się Studio Fix. I do tego biorę jeden pędzelek kabuki.
Tego nie trzeba dużo używać, ale ja lubię tu na policzki, na nos i na brodę i na czoło. Nie wszędzie, ale tylko troszeczkę, żeby wyrównać i żeby nie świecić. Czyli tego będzie kabuki. I mam jeden róż, bo ten jest taki najbardziej naturalny dla mnie i codzienny, bardzo blady różowy kolor. I będę używać ten sam pędzelek, po co więcej nosić. Mam jeden podkład w małym słoiku, przelałam sobie. To jest z MAC i płynny jest. I to będę używać taki, żeby dopracować twarz. To jest tak jak tinted moisturizer, czyli codzienny krem, ale z kolorem trochę, żeby wyrównać i zdrowie wyglądać, ale nie jest za ciężkie, za mocne, nie wygląda jak żadna tapeta. Idealne na wakacje, idealne na plażę. Co jeszcze tu mam? Mam zwykły tusz, ale ten tusz kosztował mi chyba funt 95, coś takiego. Jest jeden z takich najlepszych. Podkręca rzęsy. Bardzo fajnie. Nie wydłuża znowu, ale kręci i są grubsze od tego, wyglądają wiele grubsze. Mam korektor, bo jeszcze będę nie tylko na plaży, ale będę w Barcelona. Czyli korektor z MAC. Nie wiem, czy brać taki, czy po prostu małą próbkę. Są podobne w wielkości. I jeden błyszczyk. To jest z MAC. I to jest bardzo przezroczysty, bardzo lekki kolor. Taki kremowy, ale bardzo ładny jest. Mam pęsetkę, no bo brwi nie przestaną rosnąć. Mam do nosa taki, no, psikadełko? Nie wiem. Trochę mało go mam już, ale i mam kropelki do oczu na soczewki. Mam miniaturę jakieś perfumy Givenchy. I mam gumki do włosów, mam Apap w proszku z witaminą C i mam sewing kit, czyli igłę i nici. <laughs> I mam gumki do włosów i spinaczki do włosów. Czyli to jest... O, i jeszcze zapomniałam. <clears throat> Tu są dwie pędzelki i dwie eyelinery. I z tego będę mogła zrobić różne rzeczy na oczy. Nic takiego tak znowu fancy, bo to w końcu eyeliner, a nie cień. Ale mogę zrobić kreski i rozmazać i mogę używać puder i róż, żeby dodać ciekawy taki efekt na oczach. Ale już, cieni nie biorę, bo ja normalnie na wakacjach nie używam. Po prostu używam podkład i róż, żeby wyrównać twarz.
Nie wiem, czy coś jeszcze wezmę, bo ciągle rozglądam się i może jeszcze to, a może to, a może to. Nie mam bazy do oczu, do cieni, bo nie biorę cieni w końcu. Chyba będę, tak jak mówię, eyelinera używała i będę delikatnie rozmazała, żeby trochę taki smoky eye było. Ale to chyba już. Nic mi więcej właściwie nie potrzeba. Czyli te ludzie, którzy mówią, że ja za dużo makijażu noszę i że to jest tapeta i tak dalej. Oglądajcie ten filmik. Zauważcie, że jeden puder na wieczór, żeby wyrównać twarz. Jeden, i to próbka, to znaczy mały słoik podkładu. I do tego nie mam pędzelka, będę kabuki. Jeden róż. Czarny i przezroczysty tusz, jeden błyszczyk. To jest <clears throat> zupełne, zupełne, zupełne najmniej, co mogę brać. Ale więcej bym nie chciała brać, bo po co nosić, jak nie jestem pewna, czy będę nosiła. Dobra, mam nadzieję, że Wam się spodobał filmik. Zrobię kiedyś dla Was, co jest w mojej torebce. Już kilka razy zrobiłam, ale często <laughs> zmieniam torebki i to nie zostaje prawdziwym przez długo. Dobra, na razie. Zapraszam do subskrypcji i pa.